Cześć, tu Ola i to jest podcast Wolność od Żywienia. Miejsce, w którym mówię o relacji z jedzeniem, emocjach, ciele i codzienności. Z perspektywy psychologa, ale przede wszystkim człowieka, bez presji, autentycznie. Dziś chcę porozmawiać z Tobą o jesieni. Nie tylko tej za oknem, ale też tej, która czasem dzieje się w środku, w emocjach, w ciele, w rytmie naszego dnia. Bo jesień to taki czas, w którym świat zwalnia, a my często nie potrafimy za nim zwolnić i zamiast pozwolić sobie na spokój, czujemy napięcie. Zamiast odpoczywać, próbujemy za wszelką cenę utrzymać tempo. I właśnie o tym będzie ten odcinek. O tym, jak nie uciekać od tego, co przychodzi jesienią. A na końcu odcinka opowiem Ci też o mojej grupie wsparcia, która startuje już dwunastego listopada. Być może to będzie przestrzeń właśnie dla Ciebie. Zauważyłeś, że jesienią ciało mówi do nas inaczej? Nie krzyczy, raczej szepcze. Ale jeśli wsłuchasz się dobrze, to można usłyszeć w tym szeptaniu sporo prawdy. Na przykład, że nie mamy już siły tak szybko biegać jak latem, już nie mamy takiej ochoty na aktywność fizyczną, nie chcemy być tak produktywni, a rozpisywanie rzeczy w kalendarzu co do godziny potrafi czasami przytłoczyć. Nie mamy ochoty na ekstremalne rzeczy, ani emocjonalne, ani właśnie fizyczne. Bardziej potrzebujemy koca, ciszy, spokoju, mniejszej ilości ludzi, spokojniejszej muzyki. I bardzo często nasz umysł mówi wtedy: hej, coś jest ze mną nie tak. Przecież jeszcze latem ja miałem tyle energii. Chciałem się spotykać z ludźmi, chciałem zdobywać świat, chciałem robić mnóstwo projektów, a nagle czuję, że oklapłem i ja tego nie chcę. Bo niestety, ale nauczyliśmy się, że zmęczenie to oznaka słabości, że trzeba działać, nawet kiedy coś w środku mówi stop, zatrzymaj się. A z psychologicznego punktu widzenia to nie słabość, tylko fizjologia, bo nasze ciało dostosowuje się do mniejszej ilości światła, spada dopamina i serotonina, a mózg pracuje trochę inaczej. I to nie jest lenistwo, tylko biologia. W nurcie, w którym się szkolę, mówi się, że człowiek jest częścią natury, nie jej nadzorcą. A natura jesienią nie karze za to, że zrzuca liście. Nie mówi sobie, powinnam kwitnąć, mimo że jest zimno. Po prostu robi miejsce na coś nowego. I może właśnie my też możemy się od niej tego nauczyć. Pomimo że może wydawać się to takie bardzo dziwne, że jak to? Przecież jesień kojarzy mi się z tym, że jest zimno, ponuro, pada deszcz i jestem ciągle chory. No właśnie, jak myślisz, dlaczego chorujesz? Czy to może nie jest związane z tym, że twoje ciało mówi stop, zatrzymaj się, może już jest trochę za dużo, pozwól mi odpocząć. Nie złość się na mnie, gdy jestem słabszy. I to, co jesienią staje się dla wielu osób trudne, to właśnie zderzenie rytmów, że świat zewnętrzny wyraźnie zwalnia, jest ciszej, ciemniej, chłodniej, ale świat wewnętrzny często wcale nie chce zwalniać.
I wciąż słyszymy ten sam głos. Nie możesz się rozleniwić, nie możesz zaniedbać treningów, nie możesz zaniedbać liczenia kalorii, nie możesz zaniedbać dbania o relacje, nie możesz zaniedbać pracy, projektów, nie możesz wstawać później. Trzeba działać, bo jeszcze jest tyle rzeczy do zrobienia i nikt za nas tego nie zrobi. I wtedy zaczyna się ten wewnętrzny konflikt. Twoje ciało chce odpoczynku, a umysł chce kontroli. I to napięcie często prowadzi do przeciążenia, a u niektórych do objawów. Napięcie w ciele, trudności z jedzeniem, obniżony nastrój. No bo przecież jeśli nie umiem się zatrzymać, prędzej czy później zatrzyma mnie moje ciało. Więc jesień jest trochę jak lustro. Odbija nasz stosunek do odpoczynku. Pokazuje, czy potrafimy zwolnić bez poczucia winy, stwierdzić, ok, dzisiaj bardzo dużo pracowałem przy komputerze bądź w pracy. Po prostu mi się nie chce już iść na dwór, gdy jest tak szaro i zimno, jest ciemno, a moja głowa każe mi, musisz nabić kroki, bo przecież cały dzień siedziałeś. Albo musisz jeszcze zrobić to i tamto, bo inaczej nie będziesz mógł spać i nie możesz iść odpocząć. Czy właśnie to pokazuje, że realnie dbasz o siebie, czy gdzieś tam robisz rzeczy, które podpowiada ci głowa za karę? Czy potrafisz zwolnić bez poczucia winy? Czy potrafisz być ze sobą, kiedy nic się nie dzieje? Kiedy zasypiasz właśnie z takim bałaganem w domu, bo po prostu nie miałeś siły. I to właśnie w takich chwilach wychodzi na wierzch, jak traktujemy siebie. Że właśnie z troską czy z wymaganiem, że musimy nadrobić, że musimy nadgonić, że musimy być najlepsi, nie możemy się poddawać, musimy być jak inni, bo jeżeli się poddamy, to będziemy nikim. Jesień często przynosi coś, co ja nazywam taką melancholią duszy. I to nie jest jeszcze depresja. To raczej taki subtelny stan między spokojem a smutkiem. Takie poczucie, że coś się kończy, ale że coś w nas też potrzebuje odpocząć, zasnąć. Niektórzy się tego boją, bo melancholia bywa niewygodna. Nie da się jej odpracować ani zamieść pod dywan, ale ona ma swoją funkcję. Ona trochę oczyszcza. W pracy często widzę, że kiedy ktoś wreszcie pozwala sobie na smutek, pozwala sobie na złość, pozwala sobie na bycie słabszym, przestaje się bać tego życia, bo smutek jest częścią uzdrowienia tak samo jak radość. Jesień przypomina nam o tym, że życie to cykl. Nie można być w ciągłym wzroście. Nie da się non-stop rozkwitać. To trochę tak, jakbyś próbowała zmusić drzewo, żeby nie zrzucało liści. Przecież by umarło. Może właśnie po to przychodzi ten czas, żebyśmy też mogli trochę zrzucić liście. Z rzeczy, które już nam nie służą, z oczekiwań, z presji, z porównań, z tych wszystkich muszę. Wielu ludzi mówi, że jesienią najbardziej właśnie boli ta cisza. Że kiedy nie ma tylu bodźców, tylu planów, tylu ludzi, to zostajemy bardziej ze sobą.
A wtedy słychać rzeczy, które przez całe lato były zagłuszane. I pojawia się myśl, czy ja jestem tam, gdzie chcę być, czy to życie, które prowadzę, naprawdę mnie karmi, czy jest moje. Pytania te potrafią być trudne, ale właśnie one prowadzą nas bliżej prawdy o sobie, bo realnie w tym czasie mamy przestrzeń na myślenie o sobie, bo zauważ, w tym ciągłym pędzie, gdy musisz wykonywać zadanie po zadaniu, ty nie jesteś przy sobie, ty jesteś przy tym, co masz wykonać, bo jeżeli tego nie wykonasz, to czujesz lęk, poczucie winy, że coś się stanie, jeśli tego nie zrobisz. Ta pustka, której możesz doświadczyć w tym okresie, bo pojawia się na przykład więcej czasu wieczorami i jest większa przestrzeń do autoanalizy, to trochę czasami przeraża i pokazuje też to, że my mamy jakieś potrzeby, które są sfrustrowane i dlatego jest nam smutno, dlatego to boli. I chcę Ci powiedzieć, że kryzys to też początek nowego porządku. A jesień jest takim małym kryzysem natury po to, żeby wiosną coś mogło się odrodzić. Więc może warto nie uciekać od tej ciszy. Może warto właśnie jej się przyjrzeć, pobyć przez chwilę z nią bliżej. Może ona chce nam coś powiedzieć, coś właśnie bardzo ważnego. Jesień też uczy nas łagodności, bo w świecie, który non-stop każe nam być szybkim, aktywnym, uśmiechniętym, to łagodność to akt takiej odwagi, bo być łagodnym wobec siebie, kiedy coś nie wychodzi i nie zmuszać się do idealnego nastroju jest bardzo trudne. Tym bardziej nie karać się za zmęczenie. To właśnie wtedy widać, jaką relację mamy ze sobą. Czy potrafimy być swoim sprzymierzeńcem, czy raczej surowym krytykiem. I może właśnie to jest ten sens tej pory roku. Żebyśmy zobaczyli, czy potrafimy trwać przy sobie, kiedy wszystko wokół staje się trudniejsze, ciemniejsze. Jesień to też czas, w którym właśnie samotność staje się bardziej widoczna, bo jednak w wakacje, w lato mamy więcej tego kontaktu z innymi. Też innym chce się częściej wychodzić, choćby na spacer, bo pogoda jest do tego dobra. A teraz jakby tak czas trochę zwolnił i każdy jest w swoim domu. I ewentualny kontakt, jaki możemy uzyskać, to taki, wiesz, nie chce mi się, jestem senna, to też jest okej. Czy możemy popisać? Chcę Ci powiedzieć, dlaczego tak ważne jest wsparcie i posiadanie kogoś, z kim możesz się podzielić swoim samopoczuciem. I chodzi mi o takie wsparcie, które otrzymasz nie na takiej zasadzie, że wszystko będzie dobrze, tylko takie prawdziwe, w relacji, w rozmowie, w poczuciu, że ktoś realnie cię słucha, a nie naprawia i chce dawać rady. I właśnie po to stworzyłam grupę wsparcia, która rusza dwunastego listopada. To będzie przestrzeń, w której spotykają się osoby z podobnymi doświadczeniami, czyli z zaburzeniami odżywiania, ale też z lękiem, wstydem, samotnością, poczuciem izolacji. To będzie miejsce, w którym można po prostu być, bez porównań, bez ocen, bez muszę. Więc jeśli czujesz, że jesień jest dla ciebie trudna, Jeśli chcesz mieć gdzie o tym porozmawiać, że potrzebujesz ludzi, którzy zrozumieją, możesz dołączyć. A więcej informacji znajdziesz na moim Instagramie Wolność od Żywienia Aleksandra. Nie po to, żebyś musiała mówić dużo. Czasem wystarczy tylko być, bo czasem to bycie obok jest już wystarczającym wsparciem. I pamiętaj, że jesień nie jest porą roku, która chce ci coś zabrać. Ona raczej chce, żebyś trochę odpoczęła od bycia kimś, kim trzeba być. Żebyś mogła znów być sobą i nie śpiesz się, nie udowadnij, nie musisz rozkwitać, możesz po prostu trwać, a to już wystarczy. I dziękuję, że byłeś dzisiaj, byłaś ze mną i pamiętaj, że twoje tempo też jest w porządku. A jeśli potrzebujesz więcej informacji bądź masz do mnie jakieś pytanie, to napisz do mnie na Instagramie. Będzie mi również bardzo miło, jeżeli skomentujesz ten odcinek albo zasubskrybujesz mnie. Dziękuję i do usłyszenia.